To jest podcast Inżynier Naturalnie. Posłuchaj o energetyce i otaczającym nas świecie. Nazywam się Izabela Krakowiak i zostanę Twoim przewodnikiem po technologii, odnawialnych źródłach energii i ekologicznym spojrzeniu na codzienność. Do dzieła! Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku podcastu Inżynier Naturalnie. Dzisiejszy materiał będzie poświęcony strefom czystego transportu. Ostatnio bardzo głośno zrobiło się o strefach czystego transportu. Powodem jest wprowadzenie jednej z nich od 2024 roku w Warszawie. Czy to oznacza, że już niedługo nie wjedziemy samochodami do centrów wielu miast? A może, że wjazd będzie płatny? Postaram się odpowiedzieć m.in. na te pytania. Dzisiejszy odcinek będzie nieco inny niż poprzednie. Dlaczego? Otóż mam zamiar w większym stopniu przedstawić swój punkt widzenia na temat SCT, niż skupić się na omawianiu tematu w naukowy sposób. Oczywiście nie zabraknie odpowiedzi na pytania, co to jest strefa czystego transportu albo dlaczego SCT. Jednak w głównej mierze zamierzam nakreślić zarówno plusy, jak i minusy wprowadzenia tych stref w europejskich miastach. Zastanowię się również, jaki sens mają strefy czystego transportu i czy jest w ogóle jakiś logiczny powód ich wprowadzania. Ale o co chodzi? W ostatnim czasie, to koniec 2023 roku, o strefach czystego transportu pisano bardzo dużo w internecie. Myślę, że jeśli bardzo interesuje Cię konkretne wymogi i daty graniczne, to z łatwością znajdziesz te dane w sieci. Dlatego nie będę się na ten temat zbyt długo rozwodzić. Żeby jednak cały materiał był łatwiejszy w odbiorze, szczególnie dla osób, które nie za bardzo wiedzą, z czym jeść owe SCT, zrobię małe wprowadzenie. Czym jest strefa czystego transportu? Najprościej można powiedzieć, że jest to instrument albo regulacja, która ma zadbać o jakość powietrza w miastach. W jaki sposób? Przez zakazanie wjazdu do tej strefy samochodów oraz innych pojazdów spalinowych najbardziej zanieczyszczających powietrze. Już jakiś czas temu zauważono lub zmierzono, że za przeważającą część tlenków azotu obecnych w skażonym powietrzu odpowiada właśnie transport. A skoro tak, to wymyślono obszary, na których zawartość szkodliwych tlenków by nie występowała. Tym właśnie SCT różni się od stref ograniczonego ruchu, że nie zakazują całkowicie wjazdu na określone tereny miasta. O tym, jakich pojazdów dotyczy SCT, usłyszysz za parę chwil. Kto decyduje o wprowadzeniu stref czystego transportu?
Choć ostateczna decyzja leży w rękach lokalnych władz i samorządów, to jednak nakaz lub bardziej wytyczna o wprowadzeniu w danym mieście SCT pochodzi od Unii Europejskiej. Jednak nie wprost. Wszystko rozbija się tutaj o pieniądze. Jeśli dany kraj chce otrzymać europejskie fundusze, musi wprowadzić SCT we wskazanych miastach. W przypadku Polski, jeśli chce ona otrzymać pieniądze z Krajowego Planu Odbudowy, czyli KPO, to musi ustanowić SCT na terenie Warszawy, Krakowa i Wrocławia. No jak na razie. W jakich miejscach ustanawia się strefy czystego transportu? Konieczność wprowadzenia SCT mają miasta powyżej 100 tysięcy mieszkańców, w których przekroczone są normy jakości powietrza, a ściślej dwutlenków azotu. Stąd w naszym kraju padło na Kraków, Warszawę oraz Wrocław. Mimo że nasze piękne, uzdrowiskowe, górskie miejscowości typu Rabka-Zdrój, Szczawno-Zdrój czy Goczałkowice-Zdrój biją na głowę wymienione wyżej metropolie pod względem marnej jakości powietrza, to z racji małej liczby mieszkańców strefa czystego transportu nie zostanie tam wprowadzona. Jakich pojazdów dotyczy strefa czystego transportu? Do obszaru objętego SCT nie wjadą pojazdy niespełniające określonych norm emisji spalin. Z początku normy będą ustawione dość nisko, tak by przeważająca większość samochodów została dopuszczona do ruchu. Jednak co określony czas wymogi będą coraz bardziej zaostrzane. Zastosowano tu również podział na samochody z silnikiem benzynowym i diesla, bo jak wiadomo, te drugie w większym stopniu odpowiadają za zanieczyszczenia. Co istotne, zakaz nie będzie obejmował pojazdów mieszkańców oraz samochodów klasyfikowanych jako zabytkowe. Czas na moją opinię. Jako wielki fan ekologii i ekologicznych rozwiązań mam mieszane uczucia co do idei stref czystego transportu. Szanuję wprowadzanie działań mających zniwelować lub zmniejszyć szkodliwy wpływ człowieka na środowisko. Jednak niech te działania faktycznie będą przynosiły dobre rezultaty, a nie były przejawem greenwashingu. O temacie ekościem mówiłam w odcinku 16 pod tytułem Greenwashing. W takim razie, bez dalszego owijania w bawełnę, oto mój pogląd na SCT. Leciwe samochody. Nie jest tajemnicą, że w Polsce przeważają używane samochody. Według danych z CEPiK-u średni wiek samochodu w Polsce w 2022 roku wynosił ponad 13 lat. Liczone są tutaj tylko pojazdy w użyciu, a nie te określone mianem samochodów widm. Można powiedzieć, że to dużo. Jednak samochód to nie buty, które kupuje się na 2 lub 3 sezony. Z założenia powinien nam służyć kilkanaście lat. No i właśnie tu pojawia się problem. Jednym z argumentów wysuwanych przez pomysłodawców SCT jest wiek samochodów. Chodzi o to, że w założeniu unijnych biurokratów stare samochody wytwarzają większą emisję spalin.
Jeśli kierować się tylko normami euro dotyczącymi emisji spalin, zaostrzającymi z każdą kolejną edycją restrykcje dotyczące emisji, to może i prawda. Jednak spójrzmy na to z innej strony. Kiedyś produkowano głównie małe samochody osobowe. I mam tu na myśli Europę, a nie USA, gdzie wszystko jest duże, od odległości przez ludzi na autach kończąc. Produkcja SUV-ów i samochodów typu crossover wypiera stopniowo auta mniejsze. Na potrzeby tego materiału sprawdziłam listy aktualnie produkowanych samochodów popularnych marek oraz ich średnie spalanie. No i otóż okazało się, że coraz mniej było tam mniejszych aut. Oczywiście większe gabarytowo pojazdy mają również większą masę. A co za tym idzie, czy chcąc, czy nie, w większości będą więcej paliły. Kilka lat temu redaktorzy strony Autokult pokusili się nawet o testy. Link do omówienia tych testów znajdziesz w artykule na blogu. Okazuje się, że SUV-y palą więcej, nawet porównując samochody o identycznej pojemności silnika. Auto przyszłości równa się tylko elektryk. W założeniu wprowadzenie SCT ma zachęcić obywateli do pozbywania się samochodów spalinowych. O ile teraz jeszcze dopuszczalny będzie wjazd do stref autem kilkunastoletnim, o tyle za kilka, kilkanaście lat pozwolenie dostaną jedynie pojazdy z ostatnich kilku roczników. Bo nie ukrywajmy, że to, co dzisiaj jest najbardziej ekologiczną kategorią Euro 6, za moment zostanie zdeklasowane przez Euro 7, 8 i tak dalej. W efekcie najbezpieczniej ze względu na przepisy będzie zainwestować w samochód elektryczny. A ten ma całą paletę wad. Od wyboru do koloru każdy znajdzie coś dla siebie. A są to wysoka cena, niski poziom ekologiczności, słaby zasięg. Wiem, że próby nad zwiększeniem zasięgu trwają. Jeśli coś się zmieni w tym zakresie, to oczywiście wykreślę ten punkt. Problemy z żywotnością w niskich temperaturach. Dość długie lub bardzo długie ładowanie w porównaniu z konwencjonalnymi samochodami. No i skomplikowana naprawa, która może skutkować nawet koniecznością utylizacji pojazdu. Na pewno fani motoryzacji byliby w stanie dopisać do tej listy kolejne punkty. Jeśli należysz do takich osób, to napisz w komentarzu pod artykułem, jakie są Twoje opinie o wadach lub zaletach samochodów elektrycznych. Tymczasem, o co chodzi z tym niskim poziomem ekologiczności? Otóż samochód nie powinien być oceniany mianem ekologicznego, jeśli bierze się pod uwagę jedynie paliwo, z jakiego korzysta. Powinniśmy kalkulować całkowity cykl życia takiego pojazdu, od etapu pozyskiwania surowców na materiały przez proces produkcji, użytkowania, na utylizacji kończąc. Takie kryterium działa jak knockout dla aut elektrycznych. Pozyskanie surowców na olbrzymie baterie jest procesem nieekologicznym. Żywotność takiego samochodu jest zdecydowanie niższa niż konwencjonalnego spalinowego. Ma to związek z koniecznością częstego ładowania. A nie wszystkie komponenty dostają drugie życie i są prawidłowo zagospodarowywane.
Problem z parkowaniem. Jakiś czas temu przyjechałam do lokalnego centrum handlowego samochodem. Nie udało mi się znaleźć wolnego miejsca parkingowego, mimo że był zwykły dzień i godziny przedpołudniowe. Czemu o tym mówię? Ponieważ po objechaniu całego parkingu na jakieś 150-200 miejsc okazało się, że w wielu miejscach właściciele crossoverów i SUV-ów zaparkowali je na dwóch miejscach parkingowych. W końcu to wielkie samochody, a miejsca parkingowe były wyznaczane, kiedy jeszcze takie olbrzymy nie jeździły po ulicach. Efekt? Jeśli wszyscy będą zmuszeni do kupowania nowych aut, w większości SUV-opodobnych, to ze znalezieniem miejsca parkingowego w przyszłości może być jeszcze trudniej niż dziś. Połapali się w tym Paryżanie. Władze miejskie na czele z mer Anne Hidalgo zamierzają wypowiedzieć SUV-om wojnę. Włodarze i wielu mieszkańców uważa, że te samochody są za duże na miejskie ulice. Zabierają znacznie więcej miejsca i trują środowisko bardziej. W najbliższym czasie, to znaczy w 2024 roku, przewidziane jest referendum w tej sprawie. Przyznam, że będę śledzić jego wyniki i wynikające z nich implikacje. Może Francuzi staną się prekursorami nowego europejskiego trendu? Jedno miasto, różne powietrza. Niedaleko miejsca, w którym kiedyś mieszkałam w Poznaniu, jest nowe osiedle mieszkaniowe o ścisłej zabudowie z parkingami wewnętrznymi. I rokrocznie przekraczane są tam normy zanieczyszczania powietrza, a mieszkańcy narzekają w tej sprawie. Osiedle ogrzewane jest z sieci ciepłowniczej miasta, więc nie sposób zwalić odpowiedzialność na piece opalane paliwami kopalnymi. Chociaż swego czasu odpowiedzialnością za taki stan rzeczy obwiniano oddalony o kilkanaście kilometrów Swarzędz z jego zabudową jednorodzinną. No idiotyzm. Prawdą jest, że osiedle to otoczone jest z trzech stron większymi drogami, a do każdego mieszkania przypisany jest co najmniej jeden samochód. Po tym dość długim wstępie przejdę do clou. W ścisłym centrum miasta wprowadzamy SCT. I co? Może powietrze tam będzie odrobinę czystsze, ale za chwilę powieje wiatr, a ten w ostatnich latach lubi sobie poszaleć w Polsce. No i do centrum już leci nieczyste powietrze z innych dzielnic, po których śmigają kopcące pojazdy. Uprzywilejowani bogatsi. Nie da się ukryć, że wprowadzenie SCT okaże się ciosem dla biedniejszych mieszkańców miasta. Odtąd chcąc dostać się do centrum, będą musieli dojechać transportem publicznym. Z kolei ci, którzy stać na wymianę samochodu na nowy lub ekologiczny, a nie są to często małe pieniądze, będą z zadowoleniem poruszali się po bardziej pustych ulicach. No bo zasadniczo nie każdy wjedzie do centrum, ale wjedzie wielki SUV na ciasne ulice i znowu zajmie dwa miejsca parkingowe.
Podsumowanie. To tyle, jeśli chodzi o moją subiektywną opinię dotyczącą strefy czystego transportu. Możesz się z nią zgadzać, bądź nie. Niezależnie od strony, za jaką się opowiesz, możesz napisać o tym komentarz na blogu lub pod filmem na YouTubie. Liczę na kulturalną dyskusję i wymianę poglądów. Nie dziwią mnie w tej sytuacji sprzeciwy mieszkańców miast. I w ramach ciekawostki powiem na koniec tylko, że w Niemczech, w którym SCT działają już od 2007 roku, niektóre landy rozważają rezygnację z tych stref w części miast. Dziękuję Ci za wysłuchanie tego materiału. Już teraz zachęcam Cię do zapoznania się z następnymi. A więc do zobaczenia w kolejnych odcinkach.